Cześć, witajcie na kanale ezebra.pl, z tej strony Aleandra. Dzisiaj będziemy mówić o podkładach matujących i rozświetlających i będziemy je ze sobą zestawiać. Będzie bitwa, zobaczymy, który będzie lepiej wyglądał na buzi. I mam tutaj trzy zestawienia podkładów. Pamiętajcie, w każdym zestawieniu podkład rozświetlający, podkład matujący i będziemy je ze sobą porównywać. W pierwszym zestawieniu podkład, który jest totalną nowością na rynku i to jest Max Factor Radiant Lift, wersja taka długotrwała, ale właśnie rozświetlająca, więc ten podkład ma zapewnić takie rozświetlające wykończenie, a drugi podkład, który jest już kultowy na rynku i bardzo dobrze znany i zbiera dużo fajnych, pozytywnych opinii i to jest L'Oreal Infallible, wersja, która ma zapewniać mat przez 24 godziny. Drugie zestawienie podkładów to podkłady w kroplomierzu. Po lewej stronie, mojej lewej, mamy Bell Hypoallergenic Nude Liquid Powder, po drugiej stronie Pupa Like a Doll. I trzecie, ostatnie zestawienie to podkłady tej samej marki, Paese. I tutaj mamy wersję satynową, która ma zapewniać rozświetlające wykończenie i wersję matującą, czyli Unique Matte Foundation. I zaczniemy od tego pierwszego zestawienia. Jeśli chodzi o podkład Max Factor Radiant Lift, to to jest podkład, który ma bardzo lekką konsystencję, która ma średnie krycie, ale to jest taka konsystencja, taka formuła, która zastyga na twarzy i jest długotrwała. Przez to, że ten podkład zastyga, można dobudować kolejne warstwy, więc też to krycie możemy zapewnić sobie nieco większe. I to jest podkład, który bardzo ładnie stapia się ze skórą, który nie jest widoczny na skórze, który zapewnia raczej takie naturalne wykończenie. No i to jest podkład, który zapewnia właśnie takie lekko rozświetlające, bardzo zdrowe wykończenie. I drugi podkład matujący L'Oreal Infallible, wersja matująca przez 24 godziny, tak opisuje producent. Ale to jest, słuchajcie, podkład o już nieco cięższej formule, który jest dosyć gęsty, ale muszę Wam powiedzieć, że bardzo ładnie wygląda na twarzy i przepięknie się z nią stapia. Faktycznie zapewnia długotrwały mat. Jest to też podkład długotrwały, długo utrzymuje się na twarzy, nie wchodzi w żadne linie mimiczne, nie ściera się tak łatwo, też bardzo fajnie zastyga, ale to już jest podkład o mocniejszym kryciu, który zakrywa wszelkie widoczne zaczerwienienia na skórze, też jakieś wypryski, bo niewielka warstwa potrafi już naprawdę bardzo ładnie przykryć, ale to jest też podkład, który zapewnia efekt takiej wygładzonej skóry niczym u porcelanowej lalki. Ten podkład daje efekt Photoshopa. Cera wygląda przepięknie, wygląda na wyrównaną, zakrywa pory i też niweluje widoczność zmarszczek, bo bardzo ładnie wygładza, więc działa jak Photoshop.
Więc który podkład moim zdaniem jest lepszy? Powiedziałabym, że ten. Ja bym postawiła na ten matujący, chociaż ja sama wolę podkłady rozświetlające. Ale na przykład jeśli wymieszacie go z jakimś olejkiem albo dacie wcześniej jakąś bazę rozświetlającą, również uzyskacie przy tym podkładzie efekt takiego delikatnego rozświetlenia. Więc to już zależy od Was, jaki efekt lubicie. Czy rozświetlony, czy może matujący. Myślę, że z tym podkładem uzyskacie jeden, jak i drugi efekt, ale moim zdaniem przewaga w tym podkładzie jest taka, że mamy tutaj większe krycie, daje efekt wygładzenia, daje efekt Photoshopa na buzi, buzia wygląda nieskazitelnie, pięknie, więc powiedziałabym, że tutaj ten podkład wygrywa. L'Oreal Infallible, wersja matująca. Myślę, że tutaj znajdziemy więcej plusów. I dalej podkłady w kroplomierzu. Pierwszy podkład, który ma zapewniać rozświetlające wykończenie, takie satynowe, to Pupa Like a Doll. I to jest podkład o ultra lekkiej formule. Jest niezwykle leciutki, konsystencja jest, powiedziałabym, wręcz taka wodnista. I to jest podkład, który zapewnia rozświetlające wykończenie, buzia wygląda przepięknie, ale też ma właśnie właściwości wygładzające. Podobnie jak w przypadku tego z L'Oreal wersji matującej Infallible. Wyrównuje strukturę skóry, pory są mniej widoczne, zmarszczki są trochę zniwelowane. Przepięknie to wygląda na skórze. I podkład o wersji matującej Bell Hypoallergenic Nude Liquid Powder. To jest podkład, który zbiera również bardzo dużo opinii, takich pozytywnych opinii w internecie. Wielu osobom się on podoba, więc powiedziałabym, że to jest taki uniwersalny podkład. O również ultra lekkiej formule. W ogóle podkłady z pipetą są mega lekkie, o takiej wręcz wodnistej konsystencji. Ale muszę Wam powiedzieć, że krycie tego podkładu jest naprawdę bardzo satysfakcjonujące. Powiedziałabym, że to jest takie krycie średnie plus. Więc to już jest takie krycie, z którego można być naprawdę zadowolonym. Fajnie stapia się ze skórą, chociaż powiedziałabym, że ten podkład daje bardziej takie pudrowe wykończenie, więc jest już bardziej widoczny na skórze. No i tutaj mamy efekt matu. I powiedziałabym, jeśli chodzi o mnie, że wygrywa podkład z Pupa. Właśnie dlatego, że on nie daje tego pudrowego wykończenia, nie jest widoczny na skórze, tylko przepięknie stapia się ze skórą, dając taki naturalny efekt. Przy okazji wykończenie jest rozświetlające. No i mamy tutaj również właściwości wygładzające, więc powiedziałabym, że w przypadku Pupy mamy więcej plusów, ale to już jest kwestia preferencji, także dajcie znać, który z tych podkładów bardziej Wam się podoba, czy miałyście okazję ich używać, piszcie na dole w komentarzu. I ostatnie zestawienie to podkłady tej samej marki Paese i po mojej lewej stronie mamy podkład satynowy, który daje rozświetlające wykończenie. I słuchajcie, ten podkład ma średnie krycie, więc trzeba tutaj kilka warstw dobudować, żeby na przykład uzyskać nieco pełniejsze krycie. No i to jest faktycznie podkład typowo rozświetlający, ale też taki nawilżający, bardzo odżywczy, typowo witaminowy podkład.
A z drugiej strony mamy podkład paese Unique Matte Foundation i to jest podkład również o średnim kryciu, ale słuchajcie, to jest podkład też zastygający, więc kolejne warstwy spokojnie można dobudować i to krycie można sobie jak najbardziej zwiększyć. No i to już też jest podkład długotrwały, więc dłużej utrzymuje się na twarzy. Ten nieco szybciej się ściera, jest mniej trwały. No i tutaj też ten podkład bardzo ładnie stapia się ze skórą, nie jest widoczny, nie daje pudrowego efektu. Jeśli chodzi o mnie, wybrałabym podkład matujący z paese, bo jest naprawdę bardzo fajny. Podoba mi się to, że jego krycie jest średnie, ale można dobudować, bo podkład zastyga, ale też jest właśnie długotrwały, więc przepięknie nosi się przez cały dzień. Moim zdaniem matujący podkład z paese wygrywa. I w tym filmie robiłam również zbliżenia na podkłady, które mam na twarzy, porównywałam je ze sobą. Mam nadzieję, że chociaż delikatne różnice są tutaj zauważalne. Dajcie koniecznie znać, czy znacie te podkłady, czy miałyście okazję używać. Jeśli tak, to napiszcie swoją opinię w komentarzu. Jestem bardzo ciekawa, jak one sprawdzają się u Was. No i napiszcie, który z tych podkładów, z tych zestawień podoba Wam się najbardziej. Ja już Wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia już w kolejnych odcinkach. Cześć!